I dokładnie nie pamiętam, jak to było, ale to urządzenie trzeba mieć, jak wasz zestaw przekroczy 3,5 tony. Już kiedyś chciałem je wam pokazać, ale gdzieś je zgubiłem, a teraz właśnie je odnalazłem i pokażę wam, jak właśnie wyglądają kieliszki do karawaningu. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj kolejny dzień, w którym pakujemy się do Norwegii. No i co? Zaczniemy od takiego norweskiego wiatola. To się nazywa AutoPass i to jest system poboru opłat na autostradach w Norwegii. Ja to kupiłem rok temu, będąc w Norwegii. Coś tam klikłem na ich stronie, adres podałem. Ja nie wiedziałem, że oni to chcą nam wysłać, więc to doszło do Polski. My byliśmy w Norwegii, to doszło nam do Polski, więc z tego ostatecznie nie korzystaliśmy. No ale teraz jak już to mam tutaj w Polsce, to mogę to założyć w samochodzie, no i po prostu z tego korzystać i sobie to doładować. Także jeszcze nie wiem, jak to zrobić, na razie po prostu zamontujemy to urządzenie. To było takie opakowanie, tutaj w środku mieliśmy jeszcze rzepy. No i co, trzeba to zamontować właśnie w strefie, gdzie szyba po prostu umożliwia przesył danych. I dokładnie nie pamiętam, jak to było, ale to urządzenie trzeba mieć, jak wasz zestaw przekroczy 3,5 tony. Jak będziecie mieli poniżej 3,5 tony, jak wiecie, rok temu byliśmy naszą starą przyczepą i ten zestaw chyba nie przekraczał 3,5 tony, więc opłaty przychodziły nam pocztą do Polski. Łącznie tam przyszło 8 stów, a potem jeszcze za półtora miesiąca chyba stówkę, także 9 stów daliśmy za autostrady. No ale to już muszę mieć, jadąc takim dużym zestawem, no bo inaczej można dostać mandat. Także teraz przykleiłem, jak widzicie, te rzepy, no i teraz na szybę. No i teraz ten autopass muszę przykleić właśnie w tej strefie tutaj. Gdybyście dali na przykład tutaj, to wam po prostu nie będzie zbierało, ponieważ jak widzicie, nie wiem, czy to widać, ale tutaj są takie włoski metalowe. Ta szyba jest zbrojona metalowymi takimi falowanymi niteczkami i te nitki nie przepuszczają chyba sygnału, dlatego zawsze musicie w tym miejscu montować takie urządzenia. Dobrze, odkleiłem naklejkę, naklejamy tutaj. Ok, także mamy Viatol i AutoPass. To urządzenie też będę musiał wymienić, ponieważ teraz weszły nowe przepisy i w Polsce teraz będzie obowiązywał e-toll, a Viatol trzeba oddać. Przyszły do mnie kolejne paczki, otwieramy. Mam nadzieję, że tu jest ta blokada na dyszel, o której wam mówiłem w poprzednim odcinku. No i zgadza się, to jest ta blokada, moi drodzy. Tak to wygląda. To już nie ma takiego pręta u góry, tylko po prostu wsadza się i przekręca. Zobaczmy, jak działa. Mnie tu normalnie Szymuś dusi, także muszę go zrzucić najpierw. Ale jeszcze zanim rozpakuję, pokażę wam, jak to się nazywa. Anti-Furto. Kupiłem na Allegro, link będziecie mieli w opisie. Zanim to założę, pokażę wam, na czym to polega. Tu są takie dwie połówki, nie? Tam jest śruba, jak widzicie. I chodzi o to, że jak my to wsadzimy, tylko widzicie, jak się przekrzywi, to się już nie da złożyć. Jak my to włożymy, to tutaj jest kluczyk i to po prostu taką wkładkę trzeba wyjąć. Tu jest taki bolec. No i ta wkładka po prostu tutaj się chowa i zamyka, nie? Znaczy ten bolec. Dobra, Szymuś mi tu kurę przyniósł.
Szkura, uciekaj. Ja tutaj nagrywam. Stefek, no idź już. No i tak, wyciągamy to, czyli mamy otworzone, wyciągamy. A tutaj był taki klucz imbusowy. No i tam jest też, nie wiem czy to widać, ale jest po prostu śruba i to się kręci. Czyli wkładamy do dyszla, kręcimy, a to się po prostu jakoś otwiera. Tylko aha, to czekajcie, czekajcie, muszę zrobić tak, jakby to było włożone, nie? Jest włożone. Teraz kręcicie, nie wiem czy w dobrą stronę kręcę, ale to się po prostu rozszerza. Jak widzicie, w środku się rozszerza i już wtedy tego nie da się wyjąć. No jak wkręcicie, to jest rozszerzone. Wtedy właśnie zamykamy kluczykiem, wyciągamy i już nikt tego nie wyjmie. Także nie da się zaczepić przyczepy o inny samochód i nikt wam nie odjedzie z tą przyczepą. No to teraz jesteśmy po teorii. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. I tak, podnosimy to. Pstryk. To wkładamy tutaj. No i zakręcamy. Zrobię jeszcze raz, żebyście widzieli. Wkładam. Już. Mogę zamknąć? Mogę to zamknąć, czy nie mogę? No, czekajcie, chyba źle weszło. Ja nie mogę, nie wyjmę teraz. Słuchajcie, coś tu nie gra. Muszę się położyć i wam pokażę. Jest otworzone i zobaczcie. Tutaj jest ta część. A jak ja to zamknę, to ona po prostu się zaciska, nie? Teraz ją jeszcze raz otworzę. Otworzyłem. No i teraz jak ja to włożę i zamknę, czyli przytrzymuję sobie ręką i zamykam. Teraz ani drgnie. No i teraz biorę kluczyk. No i zakręcam. Dobra, czuję opór, czyli już się rozszerza. Weźmiemy teraz tą stroną, żeby to zrobić mocno. Tą stroną nawet nie sięgnę, jest za, za krótka. Więc tak czy siak musicie robić tą. Dobra. <laughs> Zobaczcie, wypadło. Słabo to widzę. Dobra, pokombinowałem z tym i powiem wam, że doszedłem do sposobu. Jednak to musi być w ten sposób, żeby zahaczyło się o tą ruchomą część, która jest tutaj. I to po prostu się o to zahaczy u góry, a ta część się po prostu otworzy i coś takiego ma być, nie? I wtedy już wszystko się trzyma i to nie wypada. Także ja teraz to zamontuję, no i pokażę wam, że mocno się trzyma. Czyli od początku. Podnoszę, wkładam tą dziurką w ten sposób. Mocno, żeby siadło. I teraz zakręcamy. Dobra, no to chyba mi się udało założyć. Tylko pamiętajcie, żeby mocno dokręcić i sprawdzić kilkukrotnie, czy nie wypada. Dobra. Chociaż nie wiem, czy jakby ktoś młotkiem tego nie walnął. No właśnie, ręką wystarczy i się odpina. Także co, myślę, że nie polecam tego. Tamtego drugiego, co był na poprzednim filmie, też nie polecam, bo nie pasuje. Także ostatecznie chyba zrezygnujemy z blokowania dyszla. Będę miał tylko ten łańcuch, który będę zapinał o koła.
Także dajcie znać, co o tym myślicie. Nie no, słuchajcie, zwracam honor, udało mi się to zamontować na otwartym stabilizatorze, na otwartym tutaj zaczepie. Tylko musiałem, tak jak wam na początku powiedziałem, trzeba ją założyć tym rozcięciem do przodu i wtedy już trzyma się bardzo mocno. Już tego nie wyjmę, tylko trzeba mocno zakręcić na boki, po prostu rozszerzyć to na boki i wtedy się trzyma. I zobaczcie, mam kluczyk, otwieram, wyciągam, no i teraz mogę to odkręcić. No i tutaj po prostu będę to tak zamykał, no i zostawiał. To naprawdę się mocno trzyma, tylko jak widzicie trzeba było się nauczyć, no ale jest dobrze. Także zwracam honor, jednak ta blokada nadaje się do tych zaczepów. A teraz powiem wam o pewnym sposobie, który już kiedyś wykorzystywałem 15 lat temu. Jak wyprowadzałem się od rodziców na swoje, to miałem 16 kartonów z różnymi rzeczami. Ja sobie zrobiłem w komputerze taki indeks kartonów, że wiedziałem, która rzecz jest w którym kartonie. I powiem wam, że przez 15 lat bardzo mi się to podobało, bo jak cokolwiek chciałem znaleźć, to wpisywałem sobie po prostu w wyszukiwarce, co chcę znaleźć i mi w tym indeksie znajdywało i wiedziałem, który karton, która reklamówka i tak dalej. Więc teraz chcę to samo zrobić z przyczepą kempingową. Teraz, jak już wiecie, mamy swoją przyczepę, więc mogę sobie takie rzeczy zrobić, ponumerować te szafki. No i stworzyłem sobie tutaj na dysku Google, czyli w chmurze, taki indeks. Jak widzicie, jest to biała kartka i tutaj sobie wpisuję, co jest w samochodzie, co jest w przyczepie, co jest w luku bagażowym i tych tutaj pozycji będzie bardzo dużo. No i zobaczcie, będę chciał na przykład znaleźć sobie olej, żeby dolać do silnika, więc klikam Ctrl H, wyświetla się wyszukiwarka, kasuję to, co ostatnio było, wpisuję olej i już jak widzicie podświetlił się na zielono tutaj. Gaszę sobie to, no i już wiem, że olej znajduje się w boksie dachowym, żółta reklamówka z Media Expert. Także taki indeks chcę sobie zrobić wszystkich rzeczy. Ja wiem, że to troszeczkę długo potrwa, ale już będę miał na całe życie. Te rzeczy już będą po prostu w przyczepie na zawsze, a ja będę miał indeks, który pozwoli mi wszystkie te najmniejsze rzeczy znaleźć. No i tak wpadłem na to z tego powodu, bo nie wiedziałem, gdzie sobie schować tą blokadę właśnie od dyszla. No i po prostu pomyślałem, że jak najbliżej wyjścia. No i ta blokada jest tutaj, nie? Ale kto by pamiętał, że ja ją tutaj wsadziłem, więc ten indeks właśnie po to robię. No właśnie, chodźcie, zobaczymy. Na przykład minął miesiąc, ja teraz potrzebuję tej blokady bardzo szybko. Klikam Ctrl H, kasuję to, blokada. No i mamy, tu na zielono się zaznaczyła, blokada dyszla przyczepy, szafka numer 1, lewa zaraz przy wyjściu. Tak sobie napisałem, nie? No i teraz, jak widzicie, szafka numer 1 był napisane i dlatego ponumerowałem sobie te wszystkie szafki. Tutaj są numerki, tam jest jedynka, tutaj jest dwójka, tutaj jest trójka. No i tak sobie ponumeruję wszystkie szafki w przyczepie. Tak jak mówię, ta przyczepa teraz jest nasza, więc mogę sobie pisać po tych szafkach, swoje różne systemy tu wprowadzać. Tutaj oznaczyłem szafka numer 5, tutaj szafka numer 6. No i tym flamastrem, który leży tutaj, po prostu teraz sobie zaznaczę wszystkie szafy. No i będę te rzeczy miał w indeksie. No i szybko będę je znajdywał. No, tylko przyniosłem odkurzacz, bo jak widzicie po montażu jeszcze tutaj jakieś wiórki zostały.
No i działam z tym indeksem. Pokażę wam potem, jaka długa ta lista będzie. No i zobaczycie, no jak fajnie i łatwo będzie można odnaleźć każdą z rzeczy. Oczywiście w indeksie takich szuflad jak ta, gdzie są na przykład naczynia, nie będę wpisywał. Jak widzicie, Kasia już pięknie tutaj pakuje wszystko. Tutaj też sztućce, więc tego na pewno nie będzie. Po prostu chodzi o takie strategiczne szafki z rzeczami, które po prostu nie są używane codziennie. Bo naprawdę się zapomina. Ja jak coś wsadzę gdzieś, to po 2 dniach już nie wiem, gdzie to jest. Dobra, otwieramy kolejne paczki. Tutaj jest paragon. Co my tu kupiliśmy? Naciąg rolety Fiama. Aha, czyli pasy sztormowe do rolety. Zobaczymy, jak wyglądają. Jak widzieliście, kosztowały 99 zł. No i to są po prostu takie pasy, które montuje się przy markizie. I powiem wam, że chciałem kupić żółte, ale niestety nie było nigdzie i więc kupiłem czarne. Mamy tutaj śledzie, no i te dwa pasy. I sprężyny, no i takie uchwyty.
To fajne szaledzie.
Fajne śledzie. Szemuś lata z nożem. Zaraz będziecie pisać w komentarzach, co niektórzy, ale on się uczy być rycerzem. Dobrze, to na chwilę rozłożymy tą markizę, żeby zobaczyć, czy pasuje. No i słuchajcie, rozłożyłem to, ale powiem wam, że porażka, bo złe mi pasy wysłali. Zobaczcie, tu gdzie jest ta niebieska naklejka, oni wysłali te, a powinny być właśnie te z końcówką 133. Tutaj są po prostu inne zaczepy, które nie pasują do tej mojej markizy. Jak widzicie, takie, a powinny być takie, które wsuwa się właśnie w roletę, a wysłali mi te, gdzie się zahacza o słupek. Ja niestety w słupkach nie mam takiego otworu, żeby to po prostu włożyć. To się gdzieś tutaj montuje, jak widzicie nie ma. Chciałem po prostu wsuwać tutaj w tą szynę, bo to jest taka szyna, gdzie można jeszcze ściankę sobie tutaj wsunąć, nie? No ale niestety nie da się. Chyba że coś wymyślę i będziemy robić inaczej. Także widzicie, znowu porażka. No chyba że tutaj jest taki rowek i zobaczcie, to pasuje idealnie tutaj. Pasuje, wchodzi tak i tutaj po prostu mogę zaczepiać. Tylko nie wiem, czy to tak może być, nie? Ale ogólnie dałoby na siłę radę właśnie tak to zamontować. Dajcie znać, co o tym myślicie. Już nie mam czasu kupować nowych, ani wymieniać. Najwyżej będziemy tak mocować to do ziemi. Tylko akurat to trafia, jak widzicie, w drzwi, więc wychodziłoby się na ten pasek. Tak na szybko znalazłem jeszcze inny sposób, bo zobaczcie, tutaj jest taka szelka, nie? Wystarczyłoby ją po prostu tutaj wsunąć w taki sposób i zabezpieczyć jakimś gwoździem, albo tutaj mam klucz imbusowy. Więc włożę to teraz tu i zobaczcie, mam włożone i już ten imbus nie wyleci. I teraz mogę to przesunąć. I teraz jest zaczepione i cały czas mocno siedzi. Także ostatecznie dałoby radę właśnie za pomocą gwoździa wsunąć w tą taką szparkę tutaj. No i przypiąć, nie? A przypniemy. Zobaczymy, żebym nie był zaskoczony na wyjeździe. Tutaj jest instrukcja, jak to przełożyć. Także zrobimy tak, jak jest na instrukcji.
Dobra, mamy. Teraz na końcu dajemy sprężynkę, bo jak wiecie, jak wieje wiatr, to to wszystko tutaj drży, a sprężyna amortyzuje drgania. No i teraz zaczepiamy. Zaczepiamy o haczyk. No i wbijamy. Tak wbijamy, no i nasza markiza będzie już się trzymała. Dobra, nie wymieniam tych pasów, zostawiam je, tylko po prostu będę ją mocował tam u góry za pomocą gwoździ. Najgorzej jak się wyczepią podczas wiatru, ale to już będzie problem. Markizę zwinąłem, a te pasy również składam z powrotem, no i gdzieś schowam. Zobaczymy, jak się spiszą na podróży. Tylko wiecie co, nie będę tego pakował w ten kartonik, bo on bardzo dużo miejsca zajmuje. Wszystko lubię mieć właśnie zapakowane w reklamówki, tak żeby się nie pogubiło, a mało miejsca zajmowało. Tylko jeszcze te gwoździe muszę tutaj spakować. No i takie pasy pakujemy tutaj. Idę zapisać, że w szafce numer 6 mamy pasy burzowe. W sumie to fachowo nazywa się to pasy sztormowe, więc... Ale i tak sobie zapiszę burzowe, bo tak to nazywam. Jeszcze ostatecznie sprawdzam, czy ja się pomyliłem, czy sklep się pomylił. I zobaczcie, tak jak wam mówiłem, końcówka 133 miała być. Ja kupiłem właśnie te tutaj wczepiane i tutaj jest numer katalogowy części 133 na końcu. Także firma się pomyliła, wysłała nam inne, także do nich zadzwonię, no i pewnie poproszę, żeby wysłali mi te, a te im odeślę, jak wrócę za półtora miesiąca, bo inaczej się nie da. Także zaraz zadzwonimy. No i zapytamy, jak to rozwiązać. Dzwoniłem do firmy właśnie, niestety jest do 17 czynna, a już jest 17:13, jak widzicie. Także no dzisiaj tego nie załatwię. Witajcie ponownie, mamy nowy dzień. Ja, jak widzicie, pakuję się, robię przemeblowanie w moich magicznych torbach. Jak widzicie, też je synchronizuję z komputerem. Tutaj mam zaznaczoną dwójkę, tutaj jest jedynka, także to wszystko wpisuję tutaj sobie do indeksu. Ale chciałem wam pokazać, bo odnalazłem kieliszki karawaningowe. To są kieliszki, które po prostu się fajnie składa. I już kiedyś chciałem je wam pokazać, ale gdzieś je zgubiłem, a teraz właśnie je odnalazłem i pokażę wam, jak właśnie wyglądają kieliszki do karawaningu. Bo największy problem z kieliszkami podczas podróży jest to, że nóżka się często łamie, no i przez to, że też są szklane, to one szybko się zbijają. A te kieliszki są właśnie specjalne do karawaningu. Tutaj są w takiej obudowie, zobaczcie. Wyciąga się i tutaj te nóżki wkłada się do środka. W ogóle zobaczcie, jak to fajnie jest zrobione, że tu na końcu jest taki magnes i ten magnes, jak włożymy do środka, to chwyta po prostu tutaj taką blaszkę. Ale ogólnie polega to na tym, że stawiamy, no i teraz po prostu nakładamy górę kieliszka. No i mamy kieliszek gotowy, no i można po prostu już się napić. Otworzę jeszcze Kasi. No i fajnie. No i tak to wygląda, zobaczcie, tak robimy szybciutko. Tylko wadą tych kieliszków jest to, że są z plastiku, znaczy wadą, no może do karawaningu też zaletą, ale po prostu jakbyście się na Sylwestra chcieli z żonką puknąć, to ten dźwięk jest, obrócę mikrofon i usłyszycie.
Ale ogólnie bardzo mi się podobają. Bierzemy je, wypijemy sobie z Kasią winko na Nordkap, jak dojedziemy, bo właśnie tak, wzniesiemy toast z Kasią, bo jedziemy właśnie na Nordkap.
Wznosimy toast.
Chcemy dotrzeć na koniec Norwegii, także przydadzą się. A poza tym chciałem podziękować, bo te kieliszki dostaliśmy od kogoś w Nadarzynie 2 lata temu na targach. Nie pamiętam, kto to był, ale jeżeli ogląda, to bardzo dziękujemy. Także zabieramy pierwszy raz do Norwegii. Wasze zdrowie. Dobra, jeszcze złożymy, żebyście widzieli, jak to się robi. Ten magnes mi się podoba, naprawdę łatwo się składa, nie wylatuje to. No i potem wkładamy do futerału, zamykamy i to samo robimy z drugim. No i fajnie. Zanoszę do przyczepy. Kasia też już pakuje jedzenie i wszystkie inne rzeczy, chemię. No nie wiem, tu się chyba nie zmieszczą, więc damy je może tutaj.
Kupiłam taką fajną matę do szuflad, bo one są takie w środku ładne, drewniane i no po prostu chcę, żeby się nie porysowały.
Chciałaś zaoszczędzić? Mhm.
A zawsze jak się coś wyleje, nie, albo wysypie, to łatwo potem z takiej maty to szczepać.
No. I gdzie to kupiłaś?
W Intermarché w Lesznie.
Mata antypoślizgowa do szuflad. A dzisiaj w Obi kupiłem sobie taką skrzyneczkę Stanley. To będzie taka skrzyneczka, gdzie będę miał najważniejsze narzędzia. Też kupiłem sobie taki śrubokręt, kluczyk, także to będę miał tutaj. No i właśnie do tej skrzynki chcę sobie wsadzić właśnie nożyk i ostrze do nożyka. Witajcie, mamy kolejny dzień, czyli już trzeci w tym vlogu. Powiem wam, że przed chwilą był pan kurier i przywiózł nam prawidłowe pasy sztormowe, ponieważ wczoraj zadzwoniłem do firmy, gdzie kupowałem te pasy sztormowe i pan powiedział, że mi wyśle nowe, a tamte mam spakować i kurier zabierze tamte z powrotem, więc bardzo fajnie to pan tutaj ogarnął nam szybko, także pozdrawiamy sklep ekampery.pl, bardzo fajna obsługa klienta, szybko działacie. A ja teraz sprawdzam, czy one pasują. I pan powiedział, że niestety wymieni mi, ale nie na czarne, tylko na żółte, a tak naprawdę ja chciałem żółte kupić, tylko nie widziałem takiej aukcji, ale żółte są lepiej widoczne, także tak czy siak cieszę się, że mamy żółte. No i zobaczcie, tak to wygląda, mamy żółte i to jest ta część, o którą mi chodzi. Chodźcie teraz zobaczymy tak na sucho po prostu, czy pasuje do markizy. Już nie będę tego rozkładał, rozłożymy na podróży. Dobra, klikniemy sobie tutaj, szybciutko rozwiniemy. Myślę, że tyle starczy. Stop. Dobra, i sprawdzamy, jak to włożyć. Tak, nie, odwrotnie. Słuchajcie, coś tu nie działa. Chyba to jest jeszcze inny system mocowania, bo ta markiza jest z Dometica, a pasy mam z firmy Fiamma. No ale jakbym tak zamontował, to będzie pasowało. Więc chyba będę po prostu tak wkładał, tu zaczepiał, no i po prostu napinał te pasy. Także spoko. Dobra, zostawiamy tak jak jest. Myślę, że będzie dobrze. A w kuchni mamy tragedię. Co się stało, Nadinka?
To mi się wyślizgnęło.
Miska się
A, Kasi się wyśliznęła miska. Zobaczcie, rozbiła się na Na drobny mak.
Miseczka. Drobny mak. Naprawdę rozprysła się po całej kuchni już.
Aż tak się rozbiła na takie kawałeczki.
No.
Zobaczcie, jak granat.
A jeszcze nogą zamortyzowałam. Jakoś tak udało mi się, że się od nogi odbiła.
Tak? Aha. No i takie mamy tutaj pracę, a ja segreguję dalej. Powiem wam, że już pomału będę kończył tego vloga, bo jest za długi, ale na koniec pokażę wam, gdzie chcemy jechać, jaki jest plan podróży, bo to może też być ciekawe. No i żebyście wiedzieli właśnie, gdzie pojedziemy. Dobra, tutaj mamy mapę Europy i zobaczcie, my jechaliśmy ostatnio w taki sposób, narysujemy, do Świnoujścia, potem promem przeprawiliśmy się tutaj do Trelleborgu, potem na Oslo, no i potem jechaliśmy tak, tak, aż tam do koła podbiegunowego, no i wróciliśmy, aha, Szwecją wróciliśmy w coś takiego, nie? No i to jest właśnie podróż, którą zrobiliśmy rok temu. A teraz, moi drodzy, chcemy zrobić coś takiego. Tylko wam tutaj muszę to ustawić. Narysujemy. Jedziemy Polską i pojedziemy przez Danię, żeby ominąć promy, bo jest takie prawo, że jak przepłyniemy promem, to w Norwegii będziemy musieli kwarantannę przejść, bo to jest środek komunikacji publicznej. No i żeby nie płynąć komunikacją publiczną, musimy jechać cały czas tranzytem, czyli pojedziemy tak. I nie wiem, czy od razu się nie wbijemy do Norwegii i po prostu tędy polecimy tu, aż do koła podbiegunowego. No i tutaj już po prostu odtąd zaczniemy naszą podróż. Tutaj się zatrzymaliśmy ostatnio i wróciliśmy, a my pojedziemy teraz na Lofoty, potem na Nordkap i potem już nie wiemy, jak będziemy wracać, ale nie wiem, może Szwecją wrócimy. No i wtedy może już promem wrócimy, bo tutaj już nie będzie trzeba kwarantanny przechodzić. Także no taka mniej więcej podróż. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Także zostańcie z nami, a ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. No i co, zostańcie z nami. Myślę, że będzie ciekawie, bo ten koronawirus naprawdę utrudnia podróżowanie. Zobaczymy, czy uda się ta podróż w ogóle, czy uda się wyjechać, czy przejedziemy przez granicę. Także trzymajcie się i do następnego vloga. Cześć.